5 gwiazd, które najczęściej podróżują prywatnymi samolotami. Miejsce piąte w rankingu należy do Travisa Scotta, czyli rapera i byłego partnera Kylie Jenner. W 2024 roku odbył podróże na ponad 648 tysięcy kilometrów. Czwarte miejsce należy do Diddy'ego, który obecnie przebywa w areszcie. Zanim jednak tam trafił, bardzo dużo podróżował. Kto znalazł się na podium tego rankingu? Trzecie miejsce należy do Kim Kardashian. Była żona Kanyego Westa uwielbia podróżować po Europie i często przelatuje między innymi na Fashion Weeki. Oczywiście korzysta wtedy z prywatnego odrzutowca. Przebił ją nie kto inny jak Elon Musk. Wygląda na to, że oprócz zarządzania X-em znajduje także czas na długie podróże. Miejsce pierwsze, chociaż nie wiem, czy jest się czym chwalić, należy do Erika Schmidta, czyli byłego szefa Google. Właśnie on przebył prywatnym odrzutowcem 986 tysięcy kilometrów. Nie tylko zagraniczne gwiazdy korzystają z prywatnych samolotów. Taki luksus cenią sobie także m.in. Lewandowscy, Szczęśni, a także Majewscy. A co wy sądzicie o tym, że gwiazdy korzystają z prywatnych odrzutowców? Dajcie znać w komentarzach.